Arcymistrzyni Klaudia Kulon, LKS Wrzos Międzyborów. Miałam 7 lat, jak tata mi pokazał, co to są szachy. Grałam z nim wcześniej w warcaby szachami, no i właśnie w pewnym momencie pokazał mi, mi się to tak spodobało, że te figury inaczej chodzą, że jest więcej możliwości niż w warcabach. I akurat w ogóle to było w pierwszej klasie szkoły podstawowej. Mama zapisała mnie od razu na kółko szachowe do pana Andrzeja Małyszko, no i tak zostało. Jeśli chodzi, że szachy to chyba już właśnie w tym wieku 7 lat to byłam od razu zakochana w tych szachach i dalej kocham grać, więc chyba tak zostało i tak zostanie już, mam nadzieję, do końca życia. Wiadomo, że były wzloty i upadki, tak jak w każdym sporcie, no, między innymi super to wiadomo, srebro w Baku w 2016 z drużyną, czy w tym roku Mistrzostwo Polski indywidualne kobiet, w końcu po tyle latach mi się udało. No też były, no wiadomo, słabsze turnieje, wolę o nich właśnie nawet nie pamiętać, <laughs> ale dużo ich było, zwłaszcza u mnie to jest taka sinusoida. Nie mam średnich turniejów przeplatane, są to bardzo dobre z bardzo słabymi, więc też zdarzały mi się miesiące, gdzie na przykład 3 miesiące byłam, nie wiem, zła na szachy i nie chciałam w ogóle na nie patrzeć i grać, ani nawet trenować, ale potem oczywiście to wracała miłość. <laughs> No na pewno były zwątpienia, aczkolwiek tęskniłam na pewno po jakimś czasie. Po prostu nie wyobrażam sobie życia bez szachów, więc 2 miesiące, 3 miesiące to już bardzo długa przerwa bez żadnego turnieju dla mnie, więc no prędzej czy później musiałam jechać na turniej, a na turnieju zawsze jest atmosfera świetna, zwłaszcza jak ze znajomymi gdzieś się spędza czas, no to wraca to i od razu też ta miłość do szachów też wraca. Na pewno na początku kariery właśnie pan Andrzej Małyszko, który pokazał mi te ruchy i był pierwszym trenerem. No później przez wiele, wiele lat Piotr Mickiewicz, to w każdym wywiadzie podkreślam, to wszystko mu zawdzięczam i jestem mu wdzięczna naprawdę za to, ile lat ze mną był i jak wszystkiego mnie nauczył. No a pozaszachowo oczywiście rodzina, przede wszystkim mama, która zawsze wspiera. No i też wiadomo, no, osoby dookoła też znajomych mnóstwo mam dobrych, którzy też wspierają, czy klub Hetman Koszalin na początku, czy teraz LKS Wrzos Międzyborów dalej pomaga, także no, jest dobrze. <laughs> No, oczywiście od małego to na pewno Tal, bo sama gram tak taktycznie szalone szachy, więc to był na pewno mój idol jakby. A teraz to zdecydowanie Judith Polgar. Rzeczywiście no, kobieta, która walczyła na równi z mężczyznami, to jest po prostu przykład dla każdej kobiety, żeby każdej dziewczynki kobiety, żeby brać z niej przykład jak najbardziej. Minimum 2450 zrobić. Chcę jeszcze być w top, no, te 30 na świecie kobiet, żeby też się skupić jeszcze na graniu, póki mogę, póki jeszcze jestem młoda, <laughs> powiedzmy. <laughs> Bo też dodatkowo nie tylko gram w szachy, ale uczę dzieci, więc chciałabym jeszcze się skupić na sobie i jeszcze coś postarać się wywalczyć. No a jak nie, no to pomału trzeba będzie wracać, znaczy skupić się na tym drugim planie, czyli trenowaniu innych.
Bardzo dużo robię puzzle rush i taktyki. To całe życie i wszystkim też moim uczniom mówię, żeby jak najwięcej taktyki robić. Zwłaszcza chyba kobiece szachy tak wyglądają, że debiuty mają mniejsze znaczenie, wiadomo, że są ważne, ale mniejsze, a później wszystko się dzieje w tej grze środkowej, więc przede wszystkim taktyka. A teraz mamy taki zwyczaj <laughs> w domu, że na YouTubie speed chess albo jakieś inne rzeczy oglądamy cały czas, więc no, cały czas te szachy. Zamiast na przykład jak gotuję, to w trakcie zamiast muzyka na YouTubie, to leci coś tam w tle szachowego. Każda partia jest inna. Ja kocham szachy za to, że one nigdy się nie zmienią, nigdy, znaczy zawsze, no tak, no będzie mnóstwo możliwości, powstaną komputery, jest niby tyle już partii rozegranych, a i tak jeszcze tyle można wnieść do tego i cały czas tak naprawdę człowiek się uczy. Niby ponad 20 lat gram w szachy, a cały czas się można czegoś nauczyć i cały czas są jakieś dodatkowe rzeczy, które warto wiedzieć, więc kocham je za całokształt i za to, że właśnie nigdy po prostu się nie znudzą. No, atmosfera przede wszystkim turniejowa nie jest taka jak wszędzie. To jest naprawdę rodzinny turniej. Pan Wojciech Zawadzki stara się, żeby było dla nas jak najlepiej na tym turnieju, razem z Lidią Zdziarską-Zarębą, które zawsze cokolwiek nie powiemy, najmniejszą, najgłupszą prośbę zawsze spełni. Jest też taki luz, to jest taki rodzinny turniej. Na każdą rundę ktoś przychodzi, żeby otworzyć pierwszy ruch. To też jest bardzo miłe, że tutaj szachy stają się dzięki temu bardziej popularne i się rozwijają i dużo osób wie o tym wydarzeniu. No i po prostu jest idealny. To też jest dodatkowo silny turniej, gdzie trzeba cały czas się skupiać i walczyć, więc to też nie jest tak, że rodzinnie miło, ale też trzeba walczyć na szachownicy, a poza nią właśnie ta atmosfera domowa jest naprawdę cudowna.
Super. Żółwik. <laughs> Dałyśmy radę.